W dniu 19 października 2025 roku w obrębie i na terenie przyległym do jeziora Bukowiec odbył się jubileuszowy 10. bieg przełajowy wokół jeziora Bukowiec. Bieg na dystansie 6400 metrów od lat łączy sportową pasję uczestników wydarzenia z możliwością podziwiania piękna okolicznej przyrody w okresie jesiennym. W bieżącym roku trasa została przygotowana przez uczniowski klub lekkoatletyczny Feniks, a zabezpieczona przez żołnierzy 21. Bazy Lotnictwa Taktycznego. Do biegu zapisało się ponad 120 uczestników, a ostatecznie bieg z powodzeniem ukończyło 108.
5, 4, 3, 2, 1, start! Uważajcie na siebie, patrzcie pod nogi, uśmiechajcie się, wszyscy was obserwują i oklaskują. Brawa dla was, dobrze wyglądacie.
Tegoroczną edycję biegu w kategorii mężczyzn wygrał Szymon Simlat, ustanawiając nowy rekord biegu 21 minut 37 sekund. W kategorii kobiet zwyciężyła Weronika Tudrujek z czasem 25 minut 51 sekund. Inicjatorem powstania idei prowadzenia biegu pod tą nazwą i w tym miejscu jest pan Dariusz Kołakowski, który był również uczestnikiem tej edycji. Dla zwycięzców w kilku kategoriach wiekowych przygotowano ekologiczne drewniane statuetki, symbolizujące ducha sportowej rywalizacji z zachowaniem idei szacunku do otaczającej nas przyrody. Dodatkowo każdego z uczestników uhonorowano pamiątkowym medalem. Po zakończonych zmaganiach sportowych wszyscy uczestnicy zostali zaproszeni do wspólnej degustacji prawdziwej wojskowej zupy grochowej, przygotowanej przez 21. Bazę Lotnictwa Taktycznego w Świdwinie.